Nie przeszliśmy kontroli celnej, dlatego że Alaska <laughs> zrobiła zamieszanie. W sumie to nie ona, ale wszystkie psy, które te bezpańskie były przy granicy, przybiegły do nas. Ej, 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 ej. I nie chcą nas wypuścić. <laughs> No, także nasz dalszy wyjazd stoi pod znakiem zapytania, bo rozlała się turbina, która była świeżo regenerowana. Także wywaliło nam cały olej. W dodatku jeszcze jak podjeżdżaliśmy, to wywaliło nam płyn. No bo jak nie było oleju, musiałem szybko zgasić silnik i ten cały gorący, gorący płyn, który się miał schłodzić, po prostu wywaliło przez korę. Także z plusów auto padło nam kawałek dalej i mamy tutaj taką ładną wiatkę z daszkiem na polance. Z minusów jesteśmy w Serbii, gdzie minuta połączenia kosztuje ponad pięć złotych. Jesteśmy w górach, jest słaby zasięg. No i mamy awarię. Tak naprawdę największym problemem zawsze jest to, że aby zajrzeć do silnika, podnieść klapę, trzeba wyciągnąć wszystkie rzeczy. I o ile jesteśmy w takim miejscu jak tu, że mamy daszek, ładnie, równiutko, suchutko, słońce świeci, to większy problem jest jak leje, jest błoto, zimno I trzeba wszystkie rzeczy wyrzucić z samochodu. Nic, zobaczymy, czekamy, aż busik ostygnie. Może się uda zjechać na dół. Jeszcze nie.
Siemanko wszystkim! Właśnie wdrapujemy się na Midżur, czyli najwyższy szczyt Serbii. I nie wiemy, czy nie zostaniemy tutaj na dłużej, ponieważ mieliśmy małą awarię tripciaczka, ale może o tym Bartek opowie.
Trzymaj psa. Tak, po prostu tripciak. Możecie zobaczyć tutaj, jak Jasi Małgosia zostawił nam ślady, żebyśmy się nie zgubili. No co, zostawiliśmy busika niżej, jak już tu jesteśmy, to chociaż na szczyt wejdziemy. I, i tyle, no. Tada.
Przyznam szczerze, że trochę zauroczyły mnie te góry. A nawet nie trochę, a bardzo. Mamy wrzesień, więc zbliża się jesień. Więc bardzo przypominają nasze Bieszczady, jeżeli chodzi o kolorystykę. Jest dużo żółci, a biorąc pod uwagę porę dnia, jaką teraz mamy, daje to jeszcze dodatkowy efekt. Zresztą zobaczcie sami. Piątka. Mamy to.
Życie za kraj!
Najwyższy szczyt Serbii. Zdobyty. Zdobyty.
Midżur!
Zdecydowanie bardziej przepadam za zachodami niż za wschodami słońca. Właśnie, właśnie ze względu na te kolory. Awesome. Nic, trzeba biec. Trzeba biec dalej.